Witam wszystkich na moim kanale, a dzisiaj oto taki pakiecik mamy do wydrapania. Mamy trzynaście zdrapeczek. Jak widać tutaj po dwadzieścia pięć złotych, po trzydzieści, po dwadzieścia, po dziesięć kilka sztuk i dwie na końcu po pięć. Wkład w dzisiejszy odcinek to sto dziewięćdziesiąt pięć złotych, czyli trzymamy fason wysoko. A ja, jak zawsze, moi kochani widzowie, zapraszam do oglądania tego filmu i przyjrzyjmy się wspólnie, co tym razem zdrapeczki będą chciały tutaj nam fajnego pokazać. A przy okazji życzę Wam fajnego oglądania, na wesoło, jak zawsze, nie? Zdrapeczki kolorowe, można popatrzeć. Ja sam uwielbiam patrzeć na swoje filmy. Robię kawkę, siadam i oglądam od razu z rana o piątej. I się przysłuchuję, co on tam wczoraj gadał <laughs> podczas robienia filmu. Nie? Dobrze, żeby ten film nie był za długi. Jeszcze raz, widzowie, jeżeli jesteście pierwszy raz i oglądacie pierwszy raz ten filmik, nie zapomnij wcisnąć subskrypcji, wciśnij dzwoneczek do tego, napisz komentarz. Będę bardzo, bardzo wdzięczny za to, będę wiedział, że oglądacie, lubicie i tak dalej. A przy okazji, drogi widzu, wiedz o tym, że jest konkurs, czyli z tych zdrapeczek, które tu widzisz, dziesięć procent do tysiąca złotych idzie do słoika. I więcej informacji o tym jest w opisie pod filmem. I to by było tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia. A my bierzemy się za odkrywanie zdrapeczek. I na dzień dobry mamy dwie tutaj piąteczki. Ten zdrapak już na pewno znacie. Z kółeczkiem metalowy. Dobra, ustawione wszystko. Mamy tak, plaster miodu i fast cash. To co? Miłego oglądania, a ja tutaj się skupiam na drapaniu. Ok. Zdrapeczka z numerem czternaście, serduszko tu jest.
I jest wygrana. Zadziwiają mnie te zdrapki nieraz, powiem wam. Ok, super. Tu mamy uśmiech. Tu jest wygrana w czternastce. Sprawdźmy, co tutaj ma dla nas plaster miodu. Tęcza. Dwie tęcze były. Gra trzecia tęcza. Gwiazdka. Dobra, gra czwarta podkowa mamy. Ok, jest szansa na monetę. Prawie, prawie. Gra piąta. Gwiazda tu widzę. Dobra, gra szósta. Konięczynka, konięczynka i plik. Gra siódma, korona. Dobra, a w bonusie banany. Jak to widać, widać fajnie. A wygraliśmy w Fast Cashu, uwaga, całą piątkę. Czyli ta zdrapeczka, czt, a ta zdrapeczka, czt. I to były zdrapki za pięć złotych, a za dziesięć otwierają na dobry rok, minimalnie powiększę, z numerem osiem i zaglądamy do każdego miesiąca. Cień jak zawsze musi być, chociaż dzisiaj jest troszeczkę słabszy, tu widzę. Ok. I jedziemy. pięćdziesiąt do pół miliona, dwieście do pięćdziesięciu, pięćdziesiąt do tysiąca, dziesięć do dwustu. Jak się pokryją dwie sumy, to będzie wygrana. Następnie mamy sto do pięciuset, pół miliona do dwudziestu, dwieście do tysiąca. Następnie dwadzieścia do tysiąca, pięćset tysięcy do pięćset i dwadzieścia do dziesięciu, a w premii kokarda, a w bonusie iglo. Wow, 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 jak pasuje ta kasa deluxe do mojej tutaj maty. Zobaczcie, coś pięknego. Tylko nic innego jak postawić tutaj kawkę i drapać z drapeczki, pić kawkę. Ło, to lubię. Hm. Dobra, piętnaście numer. I mamy takie oto liczby. Oj, zdrapak chyba ostry, przewrócę go. Za ostry. Jak nie za tępe, to za ostre.
O. I w twoich liczbach jest dwadzieścia siedem. Następnie mamy trzynaście, cztery do tego dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, a na dole mamy tak dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, jak i czterdzieści, do tego dwadzieścia cztery. Na razie nic nie wygraliśmy. czternaście w tej zdrapce oczywiście, sześć, pięć, to jest za nisko, dwadzieścia dziewięć również nie pasuje. piętnaście był o numer, jeden jest za nisko. A my zaglądamy, co mamy na dole i mamy tak dwanaście, do tego dwa, trzydzieści sześć, a tu jest trzydzieści osiem. Dobra. I obok mamy osiem liczbę, jak i osiemnaście. I odkrywamy. Gra pierwsza. Interesują nas tutaj takie o tutaj żetoniki. Gra druga. Różne symbole, jak widać. Następnie mamy w grze czwartej takie oto symbole. Gra piąta, gra szósta. Czy tu coś wysko-? Jest! Proszę bardzo. Jest żetonik. Żeton S. I o to chodzi. Gra dziesiąta. Czyli dziesięć złotych jest gwarantowane. A w bonusie król. To co? Odkrywamy i mamy dziesięć złotych elegancko na prawą stronę. Dolary, diamenty. Bardzo przyzwoita zdrapeczka. Ściera się elegancko, to wszystkie takie zdrapki powinny być bezszelestnie. Dobra, mamy to. Następnie w Twoich liczbach mamy pierwszą liczbę trzynaście, do tego trzydzieści dziewięć, jakie to jest cudowne, jak i trzydzieści jeden, super, osiem do tego i siedem. Następnie dwadzieścia osiem i obok mamy tak trzydzieści, jak i trzydzieści osiem, a jest trzydzieści pięć, do tego trzy i trzydzieści siedem. Jeszcze niżej poproszę dwie trójki. To nie ta gra, czterdzieści jeden, obok dwie dwójki, jak i liczba dziewięć, kochani, jeden, a na samym dole mamy tak szesnaście, do tego dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa, tu jest szesnaście, co nie? Do tego mamy dwadzieścia jeden i następnie siedemnaście. pięćset tysięcy w banku za dziesięć złotych.
z numerem trzynaście. To co, zaglądamy. Szczęśliwe liczby, a mamy tak: dwadzieścia osiem, czterdzieści, dwadzieścia jeden, dziewięć, jak i jedenaście. Do tego mamy pierwszą liczbę trzydzieści sześć odkrytą i jest wygrana. Mamy złoto. Coś ta zdrapka nas mocno lubi. Pod rząd dwa razy złoto. dwadzieścia siedem, jak i trzydzieści pięć. Do tego mamy trzydzieści osiem i to jest cudownie. siedem liczba i dwadzieścia dziewięć, a jest dwadzieścia osiem, jak i dwadzieścia pięć. Ta zdrapka chce nam coś jeszcze tutaj ładnie pokazać. Fajnego. dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, jak i pięć, a niżej trzynaście, dziewiętnaście i piętnaście. Na samym dole mamy takie oto liczby. Jest pierwszą jedynka, dwie trójki. Mamy dwadzieścia cztery liczby. Do tego idzie liczba osiem. Jest to obok. I następnie mamy dwadzieścia trzy, której nie ma. To co, z ciekawości zaglądamy, co mamy w sztabkach złota. I to jest dwadzieścia złotych. I to się nie pomnaża nic. No i cudownie, zdrapka na prawo. A to jest ostatnia zdrapeczka za dziesięć złotych. Następnie będą grube kalibry po dwadzieścia pięć świąteczne, odliczanie trzy sztuki, portfel i jeszcze pensja bankiera. Zostańcie, kochani, do końca, będzie na pewno, na pewno będzie dużo emocji. Jak zawsze u Jacka siedem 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 na kanale. Nie ma to tamto, nie ma, że boli. Zdrapki muszą tutaj świerszkać, śpiewać i tak dalej. No. Takie tam. Jedziemy. czternaście, siedem, zdrapka z numerem jedenaście. szesnaście do tego. Dobra. I jest symbol. Uwielbiam, jak wyskakuje symbol tutaj od razu. Oj, S odkryłem. Dobra, czterdzieści osiem, czterdzieści pięć, jak i pięć, trzy. Do tego mamy dwadzieścia trzy. Nic nie ma na razie, dwie jedynki. Czwórka jest za nisko, od siódemki się zaczyna. dwadzieścia pięć i jeszcze niżej mamy dwanaście liczbę. Nie widzę takiej. czterdzieści dziewięć za wysoko, trzynaście również jest obok, sześć za nisko. Dwie czwóreczki, do tego mamy trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, jak i dwadzieścia dziewięć, a ostatnią liczbą mamy liczbę osiem. A następnie mamy pensję bankiera za dwie dychy. Wygraj milion z numerem siedem. Do tego taki symbol sejfu daje nam też wygraną. Ok, ustawione elegancko. To co? Zaglądamy i mamy tak. W szczęśliwych liczbach. I jak i dwadzieścia dziewięć. Następnie w Twoich liczbach pierwszą liczbę mamy trzydzieści dwa. Ok. Następnie mamy dwadzieścia siedem. Jak i trzydzieści jeden. Jest to oboczek. trzydzieści osiem również. dwadzieścia pięć. I niżej mamy dwadzieścia trzy. Jak i liczba trzy. To jest za nisko, stanowczo. Do tego mamy dziewięć, trzynaście obok, sześć za nisko. Liczba osiem nie ma takiej. dwanaście również za nisko. siedem, szesnaście i trzydzieści sześć. A my mamy jeszcze do odkrycia dwie linie. I mamy tak, dwie czwórki, dwie jedynki i jest wygrana czterdzieści jeden. Dwie czwórki, dwie jedynki i czwórka i jedynka. Lep-, lepiej nie może być. To jakieś kody U F O czy co to. Dwie czwórki, dwie jedynki i czwórka stąd, jedynka stąd. I wygrana i, i, i czwórki, jedynki. Nowe kody. I dwie trójki i dwie dwójki i trójka i dwójka. <laughs> Nie, nie chcę się powtórzyć. Dobra, piętnaście. Ale w tej zdrapce powiem wam, że nie pamiętam, kiedy coś miałem wygrane. trzydzieści jest następna wygrana, zobaczcie. Wow, ja tu sobie gadam, a tu zdrapki się odkrywają same i wygrywane są. dziewiętnaście, do tego dwie dwójki i, i zero jeden. No, nie ma. To co, gdzie ta czwórki, jedynki? Tu mamy, tak? Czyli tak. Kochani, odkrywamy, co mamy czterdzieści jeden, co nam dała liczba czterdzieści jeden, a tu mamy wygrane dwadzieścia złotych. Wow! Jak i pod liczbą trzydzieści, proszę bardzo. I tu mamy wygrane dwadzieścia złotych. Ok, ja zerknę, czy to możliwe jest. Tak, zobaczcie, się zgadza. czterdzieści. Brawo, no. Zdrapka z numerem siedem. A mamy tak, pierwszą naszą liczbę jest to trzydzieści jeden, jak i trzydzieści dwa, jeden, dwadzieścia osiem, czternaście, szesnaście obok, osiem nie widzę, trzydzieści cztery, sześć, dziewięć, następnie piętnaście, dwie trójki, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, trzynaście, dwanaście, dziesięć, siedem, dwadzieścia sześć i osiemnaście obok. Przechodzimy na prawą stronę i w kartach interesują nas identyczne symbole. Trzecia para, czwarta para. Dobra, wszystko jasne. pięćset pięć tysięcy sześćdziesiąt dwa miliony sto pięćdziesiąt pięć tysięcy sto pięćdziesiąt po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, nie, po raz pierwszy, sześćdziesiąt po raz drugi, dwieście i dwieście. A dla nas na deserek tutaj pięć, cztery, jeden, pięć, cztery, jeden i naszym starym sposobem jedziemy z trzema zdrapkami naraz, czyli tu jest jeden, cztery i pięć, numer i mamy kula, smerf, gwiazdka, sople, bałwan, trójki odkrywam teraz, trójeczki, dobra, świeca, bałwan i czapka, czwórki, trąbka, ciuchcia i rękawica. Następnie mamy Tu są sanie, jak i lizak. Ok, szósteczka, czapka, kula i kominek. Następnie siódemki. I pierwsza siódemka daje nam tu skrzacik, karta, jak i renifer. Pod ósemką lody. Tu jest lizaki i kurteczka pod dziewiątką. Lokomotywa, <clears throat> jak i gwiazdka. Następnie mamy sopelki pod dziesiątką. Uwaga, dziesiątka karta. Tu jest piernik i tu jest gwiazdeczka. Następnie mamy jedenastki. Ok, kominek, skrzat i ciuchcia. Dobra. Dwunastka, aniołek i tutaj kula. Następnie trzynastka, skrzacik. Tu jest czapka i tu jest świeca. Dobra, pod czternastką mamy renifer. No, zdrapeczki. Dzwoneczek i aniołek. Następnie piętnastka. Bałwanek, świeca i choinka. Szesnastki teraz. I mamy tak. Jest prezent. Jest pierwsza wygrana w zdrapce numer jeden. Ło. Czy to będzie nasza która? Tu są cztery. Czy to jest piąta wygrana? Ok. Trzymało w napięciu, powiem wam. Dobra. Czyli tak. Ta stoi. Jedziemy z tymi dwoma. <clears throat> Będzie bardzo ciekawie. Czyli tą zostawiamy, żeby było widać. I tutaj siedemnastki teraz tu odkrywamy. Czyli tu szesnastka odkryta, dobra. Siedemnastka. Łyżwa. I ten klaunik. Osiemnastka mamy. Skarpetka. Jest prezent, dobra. Ta zdrapeczka jest też wygrana. Odstawiamy ją tutaj. Zobaczcie, kochani. Szesnastka i osiemnastka. Czyli ta jest zdrapka z numerem pięć. Ta jest jedynka, a ta piątka. Czyli to będzie już cztery, pięć, szósta wygrana zdrapeczka. I teraz jedziemy tylko z tą.
Czyli tu skończyliśmy na osiemnastce, czyli tak, mamy dziewiętnastkę, trąbkę. Następnie mamy dwadzieścia, powiem wam, że o, aż do góry podniosło mną. dwadzieścia jeden, renifer. I tu jest rękawica, jak i choinka. I dwadzieścia cztery pole w zdrapce numer cztery. I tu mamy kontrolne R i gdzie jest druga kontrolna? M, dobra. Czyli ta zdrapeczka. Dziękujemy i na lewą stronę. Ok. To co? Teraz odkrywam tutaj pole, żeby do osiemnastki dogonić. Czyli tu odkrywam pole. Czyli tu mamy tak szesnaście, siedemnaście, mamy ten. Dobra, i osiemnaście. Jest następna wygrana. Wow. Czyli w tej zdrapce są dwie wygrane. No. A to jest już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zdrapek. No. Czyli sześć zdrapek, no i ileś tam wygranych. Czyli to jest już drugi poziom zdrapki, nie? Tak ja to wczoraj tak jakoś wymyśliłem, nie? Że ta jedna zdrapka miała piąty poziom aż osiągła, nie? Czyli pięć wygranych, a to już mamy drugi poziom, nie? Dobra, czyli osiemnastkę. Czyli teraz odkrywamy tutaj dziewiętnastkę. A w dziewiętnastce mamy. Dobra. I jedziemy. Teraz tu dziewiętnastkę. I tu mamy. Ok, łyżwy. Tu jest dziewiętnastka otwarta. Nawet się zgadzają. Łyżwa i łyżwa. Następnie mamy dwadzieścia, aniołek. I tutaj dwadzieścia. Dobra. I na samym dole mamy dwadzieścia jeden okienko, choinka. Tu jest stroik. Następnie mamy pajacyk i dzwonek. Okienko dwadzieścia trzy. Stroik i w tej oto zdrapeczce mamy sanie. Dobra, tu nie odkrywam, tu też nie. To co, zajrzymy, co zdrapka pięć nam dała. Wygrać. Zdrapeczka pięć. I tu wygraliśmy, uwaga, dwadzieścia pięć złotych, a pod trąbka i numerki M M. To jest bardzo dobrze, elegancko. Na prawą stronę. Ok, czy tu jest dwadzieścia cztery pole jeszcze do odsłonięcia i mamy dwa tutaj prezenty. Pierwszy był szesnaście, to mamy tak, pod szesnastką mamy dwadzieścia pięć złotych. I to jest bardzo gicior. Następnie pod osiemnastym okienkiem mamy dwadzieścia pięć złotych. I tu jest sanie i symbole S i na pewno S i to się zgadza.
Czyli tak, w dzisiejszym zdrapywaniu wygraliśmy oto w tych zdrapeczkach. Tu była niespodzianka, ta pensja. Bardzo elegancko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zdrapeczek dało nam dzisiaj powód do radości. I tą radością, moi drodzy, chciałem się z wami podzielić. Czyli co, zacznijcie jutrzejszy dzień z takim właśnie fajnym, super emocjonalnym, radosnym, no, uderzeniem. Wiecie, o co chodzi. Energią. Ja mówię dziękuję za dzisiaj. Widzimy się jutro. Ostatni błysk z drapaku. To co? Do widzenia. Trzymajcie się. Hej.